Weźmiemy pakiet sport i emo.
Tato bajki!
Dobrze, już dobrze. Weźmiemy też pakiet Natura.
Tato bajki! Bajki, bajki, Bajki,
Seriale.
I to wszystko.
Tato bajki! Bajki, bajki,
Dobrze, już dobrze. Weźmiemy
Prostaker Plus. Na prostatę.
Sponsorem programu jest
Ku Klux Klan to organizacja rasistowska walcząca o utrzymanie supremacji białych w USA.
W poniedziałek chmurny.
Chcę strzelić sobie w łeb. Naprawdę bardzo tego chcę. Czuję się bardzo źle. Mam ochotę zajebać się, ja chcę strzelić sobie w łeb. Naprawdę bardzo tego chcę.
Polsat.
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 Polsat. Polsat.
Polsat.
Przełącz na Polsat.
Super Polsat.
Polsat.
Polsat.